Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej przygody. Dzisiaj piątek, dwudziestego drugiego maja, szósty tydzień okresu wielkanocnego. Dzisiaj pierwszy dzień nowenny przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Jesteśmy na ostatniej prostej. Nowenna ukazała się. Bardzo gorąco Was zachęcam, abyście również tam przyłożyli ucho. Igraj z ogniem, taki ma tytuł. Ogień to Duch Święty, to jeden z symboli biblijnych Ducha Świętego. Mamy igrać z ogniem, to znaczy pozostawić wszystkie nasze, nasze zabezpieczenia, nasze schematy i rzucić się w tę przygodę. Igraj, znaczy podejmij to ryzyko, rzuć się, daj się porwać. Igraj to również graj, to znaczy współgraj, znaczy wejdź w ten rytm, zgódź się, aby to Duch Święty prowadził cię w tym paschalnym tańcu. Daj się porwać do tańca Duchowi Świętemu. Ale uwaga, nie jest to jedyna propozycja na ten czas oczekiwania i wołania o Ducha Świętego. Igraj z ogniem, ta nowenna w sposób naturalny wypływa z tego naszego cyklu antywirusowego, codziennych rozważań w niecodziennej sytuacji nad Słowem Bożym, rozważań nad Słowem Bożym. Natomiast jest druga propozycja, która ukaże się dzisiejszego wieczoru, także już gorąco zachęcam, abyście przygotowali wasze uszy i również tam uszami przylgnęli, żeby wsłuchać się w te treści piękne i bardzo ważne. Druga nowenna, tego jeszcze nigdy nie było. Druga nowenna, która jest podarunkiem grupy osób, które przygotowują Noc Siedmiu Cudów. Co to jest Noc Siedmiu Cudów? Noc Siedmiu Cudów to nasze tradycyjne, duchackie czuwanie przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, które każdego roku odbywa się w naszym domu, w naszym kościele w Bydgoszczy i trwa całą noc. Rozpoczyna się w Wigilię zesłania Ducha Świętego i kończy się już w dniu uroczystości. Cała noc modlitwy, cała noc szaleństwa w tym, w tym, w tym, w tym doświadczaniu Bożej miłości. Cudowne, przepiękne chwile. W tym roku będzie to wyglądało oczywiście troszeczkę inaczej, ponieważ Kościół może nasz przyjąć czterdzieści pięć osób i będą to przede wszystkim osoby, które od dawna już pracują, przygotowują to czuwanie i, i właśnie między innymi przygotowały te nowenny. Dlatego gorąco zapraszam już teraz do transmisji na żywo z czuwania, z Nocy Siedmiu Cudów. Rozpoczniemy trzydziestego maja w sobotę o godzinie dwudziestej. O godzinie o północy będzie msza święta i msza święta w tym roku zakończy czuwanie i zakończymy transmisję. Zazwyczaj później była jeszcze agapa i później jeszcze były modlitwy, uzdrowienia, uwolnienia i tak dalej, i tak dalej, uwielbienia, aż do samego rana. No w tym roku nie możemy tego zrobić, dlatego ta noc będzie taką północą. Ale mimo wszystko będzie się działo, będzie inaczej, ale jak zwykle będzie nadzwyczajnie. Dobrze, gorąco zapraszam do przeżycia razem z nami tej nocy. Natomiast <laughs> jeszcze raz osoby, które przygotowują to wydarzenie, przygotowały również nowenny. Także w tym roku mamy dwie nowenny. Mamy to bogactwo, które będzie się nawzajem przenikało i, i dopełniało, uzupełniało.
Ta nowenna, ta nowenna, która przygotowuje bezpośrednio do Nocy Siedmiu Cudów, która oczywiście no, nie jest naszym punktem docelowym, jest bardzo ważnym momentem, ale jest katapultą, która ma nas wrzucić w piękno uroczystości zesłania Ducha Świętego. I to się będzie działo. Dlatego przyłóżcie jedno ucho rano, bo nasza nowenna, znaczy nasza, ta antywirusowa powinna już wisieć, powinna wisieć już na YouTubie, na Facebooku, także możecie również tam przyłożyć ucho. To są bardzo krótkie odcinki, bardzo szybkie, mam nadzieję treściwe, mam nadzieję, że dadzą Wam bardzo konkretne kierunki. One oczywiście nic nie wyczerpują, wręcz przeciwnie, może nawet troszeczkę komplikują. Chodzi o to, żeby one były impulsem, żeby stawać osobiście wobec Słowa Bożego, żeby wtulać się w Chrystusa, żeby szukać relacji z Nim w tych dniach. Na tym to polega. Nie pozostawajcie tylko i wyłącznie na posłuchaniu nowenny jednej czy drugiej, przyłożysz tutaj ucho, przyłożysz tam, powiesz, no bardzo fajne, miłe, przyjemne, dobrze, ale to ma służyć do tego i po to to jest, po to to istnieje. Zresztą te nasze antywirusowe rozważanie również, żebyś ty mógł osobiście wtulać się w Boga. To jest najważniejsze. Nic nie zastąpi twojej osobistej relacji z Bogiem. I ona ma być jedyna w swoim rodzaju. Bóg do takiej relacji cię wzywa, ponieważ ty jesteś jedyny, jesteś jedyna w swoim rodzaju. Drugiej takiej jak ty nigdy nie było, nie ma i nie będzie. I niech żyje skromność. Amen. I niech tak będzie. I wierz w to, bo tak jest. Jesteś jedyna w swoim rodzaju, jedyny w swoim rodzaju. Bóg ma z tobą taką relację, jakiej nie ma z nikim innym. I to jest niesamowite, to jest cudowne, to jest piękne. Bóg nie kocha wszystkich. Bóg kocha każdego z osobna. Dobrze. W pierwszym odcinku Igraj z ogniem, do którego już możecie przyłożyć ucho, być może niektórzy od tego zaczęli. Jeżeli nie, to zapraszam, aby po tym odcinku również tam przyłożyć ucho. A wieczorem zapraszam do nowenny, która została podarowana nam przez naszych przyjaciół, którzy przygotowują Noc Siedmiu Cudów, za co bardzo, bardzo gorąco im dziękuję. Dlatego w tej nowennie porannej, w tej nowennie Igraj z ogniem, dzisiaj propozycja, aby udać się do Galilei. Galilea to ziemia niechciana, Galilea to ziemia pogardzana. Żaden pobożny Żyd nie myślał dobrze o Galilei. Cóż dobrego może wyjść z Galilei? Ziemia święta to miasto święte, to Jerozolima, to Judea. Galilea to twoja nędza, to twoje słabości, twoja nieporadność, twoja nieumiejętność. To jest twoja Galilea. To jest ta ziemia, której być może w ogóle nie chcesz odwiedzać. Również ty wstydzisz się jej, ukrywasz ją. Być może pogrzebałeś ją głęboko w sobie. Twoja Galilea. Tylko że ta Galilea jest miejscem spotkania i tam masz iść. To jest bardzo ważne, żebyś tam poszedł. Twoja Galilea jest początkiem, jest twoją misją. Twoja nędza w spotkaniu z Chrystusem, który tam na ciebie czeka. Powiedz moim braciom, żeby udali się do Galilei. Tam mnie spotkają. Tam, w tej nędzy, w tych słabościach, w tych nieporadnościach, w tej ciemności, w tych kłamstwach, w tych podłych, nieuczciwych kompromisach.
Tam ja jestem. Jestem w ich grzechu. Tam jestem, tam Bóg na ciebie czeka. Tam masz iść. Nie wstydź się twojej Galilei. Dzisiaj jest dzień po to, żeby ją przytulić, żeby ją pokochać, bo tam czeka na ciebie Chrystus. Pokochaj siebie słabym, bo Chrystus kocha cię dokładnie takim. I tutaj nie chodzi o to, że masz sobie pozwalać na wszystko i godzić się na przeciętność. Nie! Absolutnie. Masz iść tam, do twojej nędzy, z którą nie wiesz, co masz zrobić, bo ci powiedzieli, że ona ci jest kompletnie niepotrzebna. A okazuje się, że ona jest twoim bogactwem. Masz tam iść, bo tam czeka na ciebie Chrystus. On tam czeka na ciebie z ramionami, bo On tam czeka, czeka na ciebie ukrzyżowany i chce cię przytulić i daje ci do siebie dostęp. I z tej twojej nędzy On chce cię porwać i chce cię przebóstwić. Ale ty musisz tam iść, żeby go spotkać. Dlatego również chciałbym, żeby ten nasz dzisiejszy odcinek antywirusowy był takim rzuceniem okiem w naszą Galileę, tak żebyśmy tam zajrzeli, żebyśmy tam poszli. Chciałbym z tego całego słowa i z jego bogactwa pochylić się tylko nad jednym zdaniem. To zdanie, które pozwala mi, kiedy je przeczytałem, przeczytałem to pierwsze czytanie, bo mówimy o pierwszym czytaniu i jednym zdaniu z tego tekstu, pomyślałem sobie o temacie, który jest niezwykle ważny. On już się pojawił w tych naszych rozważaniach kilka tygodni temu, wydaje mi się. Jest to temat bardzo ważny, cały czas aktualny, a w Piśmie Świętym on rozbrzmiewa nieustannie, jest jak refren. Powtarza się za każdym razem, kiedy Bóg wybiera kogoś do jakiejś misji. I ten ktoś, ten wybrany, ten wybraniec, za każdym razem, za każdym razem, kiedy Bóg mówi mu, idź tam, zrób to, powiedz im, powiedz te, idź, uwolnij je, to jest konkretna misja. Bóg wybiera konkretną osobę do konkretnej misji. Ta osoba za każdym razem reaguje tak samo. Zaczyna się wycofywać, zaczyna budować zasieki, zaczyna stawiać cegłę na cegłę, buduje mury. Mistrzem w tym jest w ogóle Mojżesz. Kiedy Bóg każe mu iść, wyzwolić naród, Mojżesz zaczyna wymyślać, kombinować i naprawdę kombinuje jak koń pod górę, wybaczcie, ale Mojżesz jest w ogóle mistrzem kombinowania i wyjaśniania, i ucieczki, i murowania. On w ogóle stawia malbork wokół siebie. Nie chce. Dlaczego? Dlatego, że się boi. Dlatego, że ta misja go przerasta i on zdaje sobie z tego sprawę. Tylko że chodzi o to, że Mojżesz popełnia błąd i popełnia błąd każdy inny. I Jeremiasz, wielcy prorocy, niesamowici, którzy w tradycji żydowskiej są bohaterami, są autorytetami. Oni również się bali, oni również uciekali, cofali się, kombinowali, wymyślali, żeby tylko nie podjąć się misji, do której Bóg ich wzywał. Jeremiasz mówił, że jest za młody. Izajasz, że nie jest godny. Wszyscy się bali. Sędziowie, Gedeon, który mówił, ale ja jestem ostatni w ogóle z mojego rodu, jestem w ogóle chłopek roztropek, jestem kompletnie nieprzygotowany, nic nie umiem, nie mam żadnej siły.
<laughs> Za każdym razem, kiedy Pan Bóg wzywa kogoś do jakiejś misji, ten ktoś się boi, ucieka. W dzisiejszym pierwszym czytaniu jest Paweł, który z Aten wylądował w Koryncie. I w Koryncie zaczął głosić Słowo Boże. I tam była grupa Żydów, pokaźna grupa Żydów, która bluźniła, która atakowała go. I to oczywiście nie było dla Pawła proste. Co prawda mnóstwo innych ludzi nawracało się i przyjmowało chrzest, a mimo to Paweł ma chyba chwilę zniechęcenia. W tym doświadczeniu, które oczywiście nie jest łatwe, kiedy cię oskarżają, krytykują, kiedy bluźnią, kiedy obrzucają cię epitetami, kiedy cię odrzucają, kiedy cię nie, nie akceptują, kiedy, kiedy cię obrażają, kiedy psują twoją reputację, to nie jest proste. To zostaje, to jest głęboka rana. I Paweł, wydaje mi się, że jest w takim doświadczeniu, jest w jakimś zniechęceniu, w jakimś smutku. I wtedy Pan mówi do niego w widzeniu: przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić, dlatego, że wiele ludu mam w tym mieście. Za każdym razem, kiedy ktoś w Piśmie Świętym wzywany jest do jakiejś misji, próbuje uciekać, bo się boi. Dlaczego się boi? Dlatego, że wobec tej misji jest sam. Jest w tym dramacie każdego człowieka, który jest skulony na sobie. To jest konsekwencja grzechu pierworodnego. Ty myślisz, że ty musisz sam. A kiedy Bóg powołuje cię do jakiejś misji, to jest Jego misja, to to jest oczywiste, że ta misja cię przerasta kompletnie. Że ty stoisz przed nią, jeżeli jesteś tam tylko ty i misja, to oczywiście wiesz, że nigdy nie dasz rady, bo nie potrafisz. Znaczy, to nie jest tak, że oni sobie wymyślają jakieś głupoty, że tak nie jest, że Jeremiasz nie jest za młody, Izajasz nie jest zbyt godny, a Mojżesz w ogóle, że się nie jąka, bo on już na końcu nie wiedział, co powiedzieć, powiedzieć, ja nie, nie, nie umiem mówić, on się jąkał. Więc nie posyłaj mnie, żebym mówił, bo ja zanim się wypowiem, to minie, miną dwa miesiące. To nie jest tak, że to, że, że, że to była nieprawda. To była prawda. Znaczy, kiedy ty stajesz wobec jakiejś misji, do której wzywa cię Bóg, stajesz wobec twojego małżeństwa, jeżeli uważasz, że dasz radę, że ogarniesz wszystko i nie ma w tobie tego lęku, nie ma w tobie tego odarcia z możliwości i mówisz, przecież ja nie dam rady, przecież ja nigdy nie będę mogła kochać tego człowieka. Tak zawsze. A kiedy on mnie zrani? Przecież ja nie dam rady. Być przy nim, kiedy on mnie zdradzi. Pozostać mu wierną mimo wszystko, bo to znaczy kochać. Ja nigdy nie będę mógł kochać tej kobiety, która mm, będzie mnie raniła, bo na pewno mnie porani. Ja wtedy ja jej nie będę mógł kochać. Nie dam rady, nie będę... Jeżeli ja stoję wobec kapłaństwa, do którego Bóg mnie powołał i mówię, spokojnie ogarnę, nie ma żadnego problemu, i konfesjonał, i mszę, a, dam spokojnie radę. Ja to wszystko rozumiem i to wszystko, ja nie wiem, co mówię.
Oczywiście, że to mnie przerasta. Ja pamiętam, w dniu moich święceń kapłańskich chodziłem u nas po ogrodzie w ogromnym, w ogromnym drżeniu, nie wiedziałem w ogóle, co się dzieje i zastanawiałem się, co ja w ogóle robię. Oczywiście, że tak. Tylko że błąd, który my popełniamy, lęk, który czujemy, polega na tym, że jesteś tam ty i misja, do której Bóg cię wzywa. Że nie widzisz tam Boga. Bo nasz lęk polega na tym, źródło naszego lęku jest w braku zaufania Bogu. I to jest ym, konsekwencja grzechu. To jest kłamstwo, które zły duch wsączył w serce Ewy. Bogu nie można ufać. Bóg chce cię wykorzystać. Bóg na pewno będzie czegoś od ciebie, od ciebie żądał. Bóg będzie cię ograniczał, bo On nie chce, żebyś ty był taki jak On. To jest oczywiście ogromne kłamstwo, bo Bóg chce, żebym ja był taki jak On. On właśnie tego chce i tam mnie prowadzi. Tylko że On chce, żebym ja stał się taki jak On z Nim, bo ja nigdy nie <laughs> będę mógł się sta- stać taki jak On o własnych siłach. A zły duch wmówił mi właśnie to, że ja mam być taki jak Bóg, czego Bóg również chce, ale zły duch mówi mi, że ja mam być taki jak Bóg, ale o własnych siłach. To jest niemożliwe. Dlatego ja się boję, dlatego jestem w kleszczach lęku. Ym, dlatego uciekam. Uwaga, czym jest lęk? My bardzo często myślimy, że lęk jest jakimś sparaliżowaniem, jakimś zatrzymaniem, zblokowaniem. Absolutnie nie. Lęk. W mitologii greckiej istniał Bóg, który nazywał się Phobos. Od czego nasze fobie? Lęki. Dokładnie tak brzmi lęk, słowo lęk w języku greckim. Phobos to znaczy strach, lęk. Phobos był synem Aresa i Afrodyty. Bardzo ciekawe, że z połączenia Boga okrutnej wojny, okrucieństwa, agresji i z piękna, ale tego estetycznego, tego powierzchownego, rodzi się lęk. I nie tylko lęk, bo on miał jeszcze braciszków i siostrzyczki. W ogóle było niesamowite towarzystwo, bo Phobos, bratem jego był Daimos, a Daimos to znaczy trwoga, było uosobienie trwogi, lęk i trwoga. No w ogóle mamy niezły duet. Ale do tego jeszcze był Eros, czyli namiętność seksualna, miłość cielesna, przyjemność. Był Anteros, to była, był Bóg, który był zemstą za miłość odrzuconą, za miłość, za miłość, która była, była nieodwzajemniona, czyli zemsta również, no, bardzo taka ciekawe, ciekawe towarzystwo. Jeszcze była harmonia, czyli ład i symetria, ale w sensie doskonałości, dążenia do perfekcji. Eee, no właśnie, no jesteśmy my. Ta rodzinka, ta rodzinka Aresa i Afrodyty, ta rodzinka Fobosa, Daimosa, Erosa, Anterosa i Harmonii.
To jesteśmy my. Fobos, jak to działało? Największa świątynia boga Fobosa, czyli uosobienia lęku, była w Sparcie. Znaczy Spartanie, zanim szli na wojnę, a byli bardzo dzielni, z tego słynęli, z wielu wygranych bitew, szli do świątyni boga Fobosa i prosili go, aby szedł przed nimi i dotykał lękiem ich wrogów, tak żeby oni uciekali. I rzeczywiście, lęk jest ucieczką. Jest zawsze ucieczką. Każdy powołany próbuje uciekać. Uciekać. Lęk jest bardzo dynamiczny. Człowiek w lęku jest zawsze w zadyszce. I rzeczywiście my nieustannie uciekamy. Ty przed czym uciekasz? Jaki jest ten drapieżnik, który goni cię i drapie po, po piętach? I ty uciekasz. Nieustannie uciekasz. Przed czym uciekasz? Gdzie jest źródło twojego lęku? Bo widzisz, problem polega na tym, że ty nie ufasz Bogu. Jest psalm pięćdziesiąty trzeci, który mówi: ci, którzy nie ufają Bogu, nie wzywają Boga, na Bogu się nie opierają, tam drżą ze strachu, gdzie bać się nie ma czego. My się boimy wielu rzeczy, wiele rzeczy, których się boimy, nie są godne naszego lęku. Nie musimy się ich bać. Boimy się ich tylko dlatego, że nie ufamy Bogu. Jest ta scena ewangeliczna, myślę, że wszystkim bardzo dobrze znana, kiedy uczniowie w łodzi są na środku jeziora i nagle, nagle przychodzi burza i, i, i to jest wszystko ogromnie niebezpieczne. Podnoszą się fale, jest wiatr i oni walczą tam, próbują o, o, o własnych siłach. To są te ich pomysły, ich i wiosłują, ich możliwości, które są wobec tego żywiołu są żadne. Gdzie jest Chrystus? Chrystus jest z nimi. Tylko że Chrystus śpi. Pomyślałem sobie, co to jest w ogóle za obraz? Jest ten cały Armagedon wokół ciebie, a ty śpisz. Kiedy człowiek śpi w hałasie i rzeczywiście może sobie spać spokojnie? Kiedy zna źródło tego hałasu, kiedy zna ten hałas, kiedy ten hałas nie jest dla niego obcy. Kiedy ty w twoim mieszkaniu, znasz twoje mieszkanie, znasz hałasy, które tam są, skrzypienia, które tam się odbywają i bardzo dobrze wiesz, że to szafa, że to łóżko, że to okno, które gdzieś tam zatrzeszczy, znasz te dźwięki, spokojnie sobie współżyjesz z nimi. Ale jeżeli nagle gdzieś tam, nawet delikatnie, jakiś ptaszek uderzy w szybę i będzie to dźwięk, którego nigdy nie słyszałeś, dźwięk obcy w tym miejscu, <gasps> zaraz się obudzisz. Chrystus śpi, bo dla Niego ten cały hałas nie jest żadnym niebezpieczeństwem. Rzeczywiście oni w końcu przypominają sobie, że Chrystus jest z nimi, kiedy już kompletnie nie mogą, kiedy są w pustce. Uwaga, jakie to jest ważne. Być w tym doświadczeniu kompletnej pustki, kompletnej porażki, kompletnej um, nieumiejętności, nieporadności. Także ja próbuję coś robić, podejmuję jakąś inicjatywę, ale zaraz zdaję sobie sprawę, że kompletnie nic nie mogę zrobić. Nic. Pustka. Wtedy wzywają Chrystusa, wołają Go. Pan Jezus budzi się, otwiera oko i mówi, ma być spokój. I wszystko cichnie. I wtedy Pan Jezus mówi do nich: Dlaczego jesteście tacy, tacy małej wiary? Dlaczego jesteście tacy zalęknie, zalęknieni? Boicie się? Ludzie małej wiary. Znaczy on pyta się i jednocześnie odpowiada. Boicie się, bo macie małą wiarę. Znaczy nie ufacie, nie wierzycie. Jesteście cały czas skuleni na sobie, skoncentrowani na sobie, w tym kłamstwie, że musicie sami. Nie pamiętacie, że macie Ojca. Nie czytacie Boga, nie przeżywacie Go jako Ojca zatroskanego, który rzeczywiście troszczy się i opiekuje się wami. I to jest nasz dramat, to jest nasza tra- tragedia. I to jest nasza Galilea, do której mamy iść. Bo ważne jest doświadczenie tej pustki, tego braku, tej nieumiejętności, której doświadczył każdy powołany. Stanął wobec tej wielkości powołania i powiedział, ja nie daję rady. I próbował uciekać. I wtedy Bóg, i tak naprawdę to jest prawdziwy refren Pisma Świętego, mówi, poczekaj, nie uciekaj, to znaczy nie lękaj się, nie bój się, tak jak dzisiaj mówi do Pawła. Przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą. Znaczy, to nie jest tak, że nie ma niebezpieczeństw, to nie jest tak, że ty nagle będziesz doskonalszy, że będziesz starszy, że nie przestaniesz się jąkać, że nie. To nie jest tak, że nie będzie tych Żydów, którzy będą na ciebie bluźnić i obrzucać się przekleństwami i odrzucać ciebie. Nie, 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 to nadal będzie, ale ty idź. To nie będzie tak, że twój mąż nagle stanie się doskonalszy, że przestanie cię ranić. Nie, to będzie nadal. On nadal będzie słaby, tak samo jak ty. Ty masz swoje słabości. I tak samo jak on dla ciebie, tak samo ty dla niego jesteś trudem. Ja jestem trudem dla moich braci. Bardzo dobrze o tym wiem. I to nie jest tak, że drugi człowiek nagle przestanie być dla mnie trudny, jeżeli takim jest. To jest tak, że ja mam iść. Ja nie mam uciekać. Bo dopóki ja uciekam, to ten potwór, ten drapieżnik mojego lęku wydaje się jakimś wielkim lwem. A kiedy ja się zatrzymam, odwrócę się i spojrzę mu w oczy i ruszę w jego kierunku, to okaże się, że to wcale nie jest wielki lew, że to jest myszka, która nauczyła się krzyczeć jak lew. Albo jeszcze lepiej, w mojej głowie jej popiskiwanie stało się rykiem, ale to jest po prostu mała myszka. Idź, nie lękaj się, ja będę z tobą. Bo widzisz, jeżeli Bóg daje ci powołanie i to powołanie cię przerasta, to nie chodzi o to, żebyś ty dawał sobie radę sam. To by było nieludzkie. Chodzi o to, że twoje powołanie, powołanie, które Bóg ci daje, które jest podarunkiem Boga, jest miejscem, w którym Bóg pragnie przeżyć z tobą najpiękniejszą przygodę twojego życia. Znaczy, On tam jest z tobą. W kochaniu twojego męża On jest z tobą. On kocha w tobie. On daje ci miłość, którą ty możesz ogarniać, możesz dawać twojego męża, twojemu mężowi. Tak to działa. O to chodzi. I ta pustka, którą ty czujesz, ta, to odarcie, ta nieumiejętność, którą ty przeżywasz, w którym, w której jesteś wobec twojej misji, ona jest dobra.
Bo to jest przestrzeń, w której działa Bóg. To jest przestrzeń, w której wieje Duch Święty i wieje z mocą. Dzisiaj czas, aby odbyć podróż do naszej Galilei. Kolejny raz. Jeszcze raz gorąco zapraszam. Przyłóżcie ucho do jednej i do drugiej nowenny. Teraz, rano, w ciągu dnia i wieczorem, kiedy pojawi się na facebookowym profilu Nocy Siedmiu Cudów. Niech te treści nas niosą. Niech będzie w nich bardzo konkretny i mocny powiew Ducha Świętego. Niech Was błogosławi na ten czas, na ten dzisiejszy dzień, na to, na to wsłuchiwanie się w Boże Słowo, na to odwiedzanie własnej Galilei, na to doświadczenie pustki, nieumiejętności, nieporadności. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.